Witam Was, kochani. Tak jak powiedziałem, spotkamy się następnym razem. Teraz jest ten następny raz. Dobre wieści są takie, że ciemność nie może doprowadzić nas do stanu, w którym będziemy oporni na miłość. Tak, dobrze słyszeliście. Celem ciemności, celem sił ciemności, sił ciemności, która nawet użyje do tego celu sztucznej inteligencji, byleby doprowadzić wszystkich możliwych, wszystkie możliwe formy życia, które są wolne i swobodne, do stanu, w którym tak jak siły ciemności staną się im równe, to znaczy będą oporne na miłość. Ja przed laty, kiedy po raz pierwszy dowiedziałem się, że jest taka istota, którą możemy nazywać duchem, naszym Bogiem, naszym Ojcem, naszym Stwórcą, i że obok tej istoty żyła i istnieje nadal istota również boska, w której powstały turbulencje i ta istota chciała być tak jak Bóg, wszechobecna, wszechmogąca. Później chciała podzielić się nawet całym stworzeniem, rozbić całość na dwie połowy początkowo albo na dwie części. Dobrze, to jedna część niech sobie tamte istoty już żyją tak jak chcą według boskich uniwersalnych praw, ale inne istoty, które ja namówię, żeby poszły w innym kierunku, za mną, ja będę liderem, będą już żyły według innych praw, według moich praw. Ja będę grać, one będą tańczyć. Kiedy to się nie udało, gdy zobaczyła, że to nie uda się, bo nie można rozbić całości, za pomocą trików, manipulacją atomów eterycznych, zmienianiem promieniowania, zmuszała istoty, żeby zostawiały swoje systemy słoneczne, jeszcze niematerialne, systemy słoneczne eteryczne i przenosiły się na inne systemy słoneczne, w inne miejsca, w inne wymiary, ponieważ były manipulowane i nie zdawały sobie sprawy z tego, jak do tego doszło, bo do tej pory wszystko było w porządku. Przypominam, kosmos to słowo oznacza porządek.
Gdy nastąpił nieporządek, co w Biblii po polsku brzmi nierząd, powstał nierząd, te istoty musiały się jakoś bronić i chciały wrócić z powrotem do stanu świadomości, w którym żyły w jedności, w harmonii, w równowadze przed upadkiem satany i przed ingerencją w porządek boski. Te istoty, które widziały, że satana je prowadzi ku nowemu, poszły za nią i zamieniły się, jakbyśmy to dziś nazwali, w istoty demoniczne. I tak jak satana stała się oporna na miłość Boga Ojca, który kochał ją jako najpiękniejszą istotę we wszechświecie. Satana powiedziała, biorę to na siebie, i stworzyła dla siebie prawo karmy, którego do tej pory nie było. To prawo istnieje dla tych wszystkich dusz, które gdzieś kiedyś w ich przeszłości postanowiły iść w innym kierunku i miały prawo przeprowadzić na sobie taki okrutny eksperyment i spróbowały. Ich ciała zaczęły się zgęszczać i te ciała zostały później mutowane, manipulowane i dziś każdy z nas żyje w człowieku, czyli każda dusza, każdy duch, który żyje w człowieku, nazywany jest człowiekiem i żyje w mutancie, genetycznym mutancie. Tego mutanta trzeba kochać od wewnątrz. Trzeba dbać o niego od wewnątrz i dbać o zdrowie tego mutanta, bo to jest nasz bliźni. I to są dobre wieści. Nieustannie możemy dbać o zdrowie, gdziekolwiek jesteśmy, w ludzkim ciele lub pozacieleśnie. Dbamy o zdrowie, bo nie znamy innego stanu świadomości jak choroba. Słowo choroba jest człowieczym pojęciem i sugeruje, że Bóg czegoś nie zauważył, że mogło powstać w naturze coś, co nazywa się defektem, że natura, matka natura się pomyliła, że Bóg Ojciec jest sadystą i nie dba o swoje dzieci.
Nie ma choroby. Jest jedno zdrowie i jedna choroba. Zdrowie jest w liczbie pojedynczej i to pochodzi od Boga i jest wieczne. I nawet gdyby ktoś miał raka, nawet jeśli w nim jest w tej chwili jakiś śmiertelny wirus i tak dalej, i tak dalej, może leży w szpitalu pod respiratorem i mówić: ja jestem zdrowy, ponieważ we mnie pulsuje siła zdrowia, siła porządku, siła boskiej woli, siła boskiej mądrości. Czy to pomoże i on od razu wyskoczy z łóżka i pojedzie na olimpiadę po złote medale? Nie, ponieważ nie chodzi tu o żadne złote medale. Chodzi o stan świadomości. Ja jestem zdrowy, bo utożsamiam się ze zdrowiem. Jestem dziedzicem zdrowia. Mój ojciec, mój stwórca był zdrowy. Istoty, które poszły za sataną, wierząc, że stworzą państwo w państwie, królestwo w królestwie, stały się oporne na zdrowie, tak jak ich przywódca, satana, która później nazwała się istotą iluminowaną, czyli oświeconą. Lux to jest światło po łacinie i Lucyfer to jest istota, która niesie w sobie światło, czyli wiedzę. Ale wiedza nie jest boską mądrością. Boską mądrością jest czyn. Jaki czyn? Realizowanie w życiu codziennym tylko tego, co jest zdrowe dla mnie, dla mojego bliźniego, w którym żyję i dla moich bliźnich wokół mnie. Co nie znaczy, że mamy zamęczać każdego, kto nie chce być zdrowy i wybiera sobie życie w chorobie. Ja mam dużo znajomych, mam też takich pacjentów, którzy chcą za wszelką cenę, żeby mąż, żeby żona, żeby córka, żeby szwagier, żeby rodzice, no żeby posłuchali mnie, no żeby byli zdrowi, no tak cierpią już tyle lat. To pięknie z waszej strony, kochani, że dbacie o bliźnich, ale nie można prowadzić świętej wojny w imię zdrowia. Nie można zmuszać, nie można terroryzować, nie można tyranizować ziółkami, suplementami najbliższych. Zostawmy tych ludzi w spokoju. Niech oni idą swoją drogą, oni się nie zgubią. Bo w chwili, kiedy już się tak zgubią, że już nie będzie wyjścia, zaczną go szukać i znajdą. Każda dusza prowadzona jest sama przez siebie, dzięki procesowi samopoznania.
Są lekcje, które przyszliśmy tu na ziemi odrobić. Ani aniołowie stróże, ani nasi asystenci, ani kochające nas rodziny w kosmosie nie mogą odrobić za nas pewnych lekcji. Każdy, kto pomyślał nie tak, jak należy, a czuł, że chyba niedobrze myślę, musi, jak to mawiano w Tel Awiwie, zjeść później swoją głowę. To znaczy, stworzył sobie chorą głowę i teraz musi ją uzdrowić od wewnątrz. Ja przechodziłem przez ten proces, mimo że w chwili, kiedy chciałem uszczęśliwiać moich bliskich, wydawało mi się, że mam rację. Dziś wiem, że uszczęśliwianie, jeszcze zanim mnie o to proszono, jest obciążeniem i na pewno napotka na opór. Ale ja nie mówię o tych, którzy bronią się przed tym, żeby ich nie uszczęśliwiać i uzdrawiać. Ja mówię o duchach, które wiedzą, co czynią, są świadome, że źle czynią, już czują w sobie, że to źle czynią. Ci, że żyją w, w ciałach ludzkich, widzą, że już to jest szpital, że to już jest obłożne, że to jest chroniczne, że to boli, że to łamie, że to się skończy na operacjach, które nie pomogą. I nie mogą się zmienić, ponieważ są oporne na miłość. Jak to ma się do dobrych wieści? W każdej chwili, gdziekolwiek się znajdujemy, w jakiejkolwiek sytuacji jesteśmy, w jakąkolwiek się wpędziliśmy, możemy powiedzieć dość. Nie będę więcej iść tą drogą, bo ta droga mi nie służy. Jestem dzieckiem Boga Stwórcy, jestem nosicielem zdrowia, jestem nosicielem szczęścia, jestem nosicielem radości. Promieniuję radością, szczęściem, zdrowiem i miłością, bo ja jestem miłością, ja jestem zdrowiem i utożsamiamy się, korzystając z prawa utożsamiania się tylko i wyłącznie, ale nie fanatycznie. Tylko i wyłącznie. Stanowczo tak, fanatycznie nie. Z siłami boskości. Chcemy być w porządku. Chcemy spełniać boską wolę, czyli prawa Boga. Bądź zdrowe, moje dziecko. Chcemy boską mądrość mieć w sobie w każdej sytuacji życiowej. Czy to, co ja robię w tej chwili, jest mądre? Czy to, co ja planuję, czy to jest mądre?
Możemy sobie zadawać takie pytania, możemy sobie zadawać pytania ze żłobka. Co by zrobił w tej chwili Jezus na moim miejscu? I też dostajemy odpowiedź z pewnego planu egzystencji, gdzie są już dusze, które żyją tak, jak żył Jezus dwa tysiące lat temu na ziemi, w którym żył Chrystus i używał tego ciała jako swojego narzędzia. Dobre wieści są takie, że każdy z nas, który żyje w tej chwili w człowieku, każdy z nas ma narzędzie. Czy zamieniamy tego człowieka zgodnie z boską wolą w boskie narzędzie, czy też w narzędzie czegoś innego? Słuchajcie, żyjemy w bardzo poważnych czasach i wszyscy już odczuwają powagę czasu, w którym żyjemy. Teraz jest szansa i to są dobre wieści. Mamy szansę zmierzyć się z piekłem, w które przybyliśmy zwiedzić turystycznie. Ubraliśmy na siebie pewne kombinezony ziemskie, chodzimy po tym safari, po tym piekle, widzimy dzikie zwierzęta, obserwujemy, badamy, ale to nie znaczy, że przyszliśmy stać się sami dzikimi zwierzętami w tym safari. To nie znaczy, że sami chcemy być opornymi na miłość, jak tak zwane diabły, demony i inne negatywne byty. Ja używam wielu, wielu ludzkich, człowieczych pojęć, ale duch nie potrafi inaczej przemawiać, jak tylko tym językiem, którego od dzieciństwa go uczono. W każdym kraju dziś jest jeden brat lub siostra, przez którego ten sam duch przekazuje dobre wieści. W każdym kraju. Żaden kraj nie będzie mógł kiedyś powiedzieć, u nas takiego nie było. Ale ci, że są oporni na miłość, będą wiedzieć, dlaczego nie słyszeli dobrych wieści. Dlaczego ogłuchli na dźwięk miłość. W dawnych czasach ludzie się miłowali. Dziś idą kochać się do łóżka. On kocha się, ona kocha się. Razem kochają się w łóżku. Dawniej było to, o czym śpiewał chyba Grechuta, godzina miłowania. Ludzie się miłowali. Jeszcze nie opadli tak nisko, jak tego chciała satana i towarzyszący jej demoni. Nie stali się oporni na miłość. Jeden żył dla dobra drugiego. Nie żyli tylko razem. Nie chodziło tylko o wspólnotę. Chodziło jeden dla drugiego.
W chwili, kiedy Bóg Ojciec oddaje nam się jako wiecznie płynąca energia życia, a pewna istota mówi, bardzo dziękuję, ale ja nie chcę takiej energii, ja sobie będę tworzyć swoją własną energię. Powstała samowola. Dlaczego w takim razie Bóg zezwolił na to? Bo wiedział, jak to się skończy. Jest wszechwiedzący. Czy to znaczy, że każdy może zrobić na sobie taki eksperyment i może robić, co mu się podoba? podoba? A czy ktoś do tej pory tu na ziemi, na której jesteśmy, mógł powstrzymać na przykład armię Dżingis-Chana? Czy ktoś mógł powstrzymać inne tego typu typy? Nie będę teraz wskazywać palcem, bo to nieładnie uczono mnie w dzieciństwie. Wiemy, o jakie duchy chodzi. Nikt ich nie mógł powstrzymać, bo każdy z nas musi później zjeść swoją głowę. Jest odpowiedzialny za to, co uczynił. A jeżeli nie żyje w ciele, to ma głowę w astralu i będzie widział nieustannie i tak długo te sceny, które spowodował, aż będzie musiał sobie wybaczyć, że coś takiego zrobił, że stał się aż tak bardzo oporny na miłość. Jak to w bajkach mówiono, jego serce zamieniło się w kamień. Będzie musiał rozmiękczyć ten kamień. Wielu kamieniarzy dlatego pracuje kamienie, w kamieniarstwie. To nie jest mój pomysł, kochani, to powiedział mi w Niemczech, w Würzburgu pewien kamieniarz. Ja, Roman, ja wiem, czemu jestem kamieniarzem dzisiaj. Każda dusza dojdzie do takiego rozpoznania, każdy rozpozna sam siebie, każdy wybaczy sobie, poprosi o wybaczenie, naprawi to, co zepsuł, na ile to będzie możliwe, będzie tworzyć razem z Bogiem wszystko to, czego nie będzie dla niego możliwe, co będzie dla niego niemożliwe. I każdy duch, każda dusza nauczy się specjalnie. Dla niego jest wzięty czas, który nie istnieje, będzie czas, żeby każdy, który był oporny na miłość, stał się narzędziem miłości. To są dobre wieści. Każdy. Tu nie ma iluminatów, tu nie ma rodów bankierów, tu nie ma demonów, tu nie ma kosmicznych piratów, tu nie ma właścicieli czegoś, co się nazywa black goo, rozprzestrzeniania wirusów, bakterii, manipulacji mentalnych i ataków psychotronicznych.
To wszystko dobiega końca i stąd ta rozpaczliwa samoobrona ze strony sił ciemności. I nie jestem prorokiem. Ja poznałem kiedyś w życiu wielką prorokinię, Gabrielę z Würzburga. Znam ją osobiście, nauczyłam się od niej wiele i powiem jedno, co zresztą nasza fizyka ziemska już od dawna też wie. Żadna energia nie zginie, żaden duch nie zginie. Jest jedna sprawiedliwość dla wszystkich. Sprawiedliwość zaczyna się od chwili, kiedy duch poznaje sam siebie, do czego był zdolny, do czego jest zdolny i znowu wybaczy sobie, co uczynił. Będzie prosił o wybaczenie, naprawi to wszystko, co zepsuł, z boską pomocą, czyli z miłością. I z radością opuści stan świadomości, który nazywa się opornością na miłość. To są wspaniałe wieści, bo nie myślimy tylko o naszej pięknej przyszłości, ale wiemy, że w piękną przyszłość wejdą też ci, którzy strasznie się obciążyli tą opornością. Dobre wieści dla wszystkich. Do następnego razu, kochani. Z szacunkiem dla was, którzy wysyłacie takie dobre wieści do mnie i do Agni.